Jak? Co to jest? Jakie składniki wyczuwasz?
Smakuje jak cebularz, ale chyba w środku ma kapustę.
No na pewno mamy tutaj marchewkę. Chyba będzie też por i jakieś mięso, ale nie jestem pewny jakie. Czuję imbir i coś kwaskowatego.
Jest to pietruszka. Są to też jakieś orzechy i dressing z miodu lub jakiegoś syropu z agawy.
Czuję w tym orzechy, lecz nie przypomina mi to nic innego.
No, może być to mięso wieprzowe, chociaż pewna koloru nie jestem, także obstawiałabym jednak tą wołowinę. Danie ogólnie jest smaczne, fajny, słodki sos, więc razem jak najbardziej dobre połączenie.
Zdecydowanie to nie jest mięso. Jest to ryba. Po kształcie ciężko określić jaka, ale jest dobra. Sos bardzo fajny, lekko słodki.
Jak myślisz, z jakiego kraju pochodzi to danie?
Wschód Europy, może być Polska, może jakaś coś sąsiedniego.
Sam spód kojarzy się z Polską, bo jednak kiszona kapusta, ale dynia nadaje jakiegoś orientalnego smaku.
Naprawdę nie wiem, to jest zastanawiające bardzo, ponieważ w wielu krajach są drzewa z orzechami.
Na pewno nie jest to danie, które pochodzi z naszego kraju. Jest to prawdopodobnie danie jakieś skandynawskie. Na pewno nie pochodzi z Polski.
Obstawmy, że Polska.
W skali od 1 do 10, jak smakuje Ci to danie?
Nie smakuje mi zbyt bardzo. Oceniłbym 4 na 10.
7.
8.
Szósteczka.